Popatrzmy, ruszył się tam chyba mocno Rohan Tungate. Został na starcie stalowcy na dwóch pierwszych miejscach, czyli Bednarz i Jabłoński. Zostawić tego nie chce w ten sposób Rohan Tungate, ale jak na razie układa się to wszystko pomyślnie, jeśli chodzi o Stal Gorzów po pierwszym okrążeniu na prowadzeniu. Bednarz, który wykorzystuje chyba te szanse, które otrzymuje od Piotra Śwista na prowadzeniu, jedzie tak, jak powinno się dzisiaj w Gorzowie jechać, ale Jabłoński w opałach, bo ma za plecami Rohana Tungate'a, mają jeszcze dwa okrążenia żużlowcy jednej i drugiej drużyny. Jabłoński jest drugi, ale Tungate próbuje podążać tą zewnętrzną ścieżką, aby wyniosła go i dała mu prędkość. Jak na razie jednak to stalowcy, miejscowi żużlowcy na dwóch pierwszych miejscach i prawdopodobnie tu się nic nie zmieni. Mówię prawdopodobnie, bo Jabłoński jedzie tym torem, którym jedzie Adam Bednarz, gwarantujący tym młodym żużlowcom Stali Gorzów podwójny triumf nad doświadczonym Rohanem Tungate'em, który w trzech pierwszych startach przyjeżdżał trzeci. No i zgodnie z prawem serii Rohan Tungate kolekcjonuje dziś same jedynki.
Czerwonym idą, dobrze strzela Tarasienko, dobrze Kurtz, zaraz wjedzie na szybką linię, dużo miejsca tam ma Kurtz, ale z krawężnika wyskakuje Tarasienko już po nim. Maciej Janowski jest na miejscu trzecim, Sparta w tej chwili już z brązowym medalem drużynowych Mistrzostw Polski, a jeszcze pierwsze okrążenie się nie skończyło, a Magic już dopada Tarasienkę, jeszcze próbuje Wadim, jeszcze się stara, jeszcze szarpie, pokazał mu tylne koło Magic, teraz przytnie Wadim Tarasienko, ale zamknie mu tę drogę Maciej Janowski i jedzie za plecami Brady'ego Kurtza. Dwa kółka już za nimi, żółto-czerwone szaliki w górze. Mówię o sytuacji na wejściu w drugi łuk, bo tam siedzą dzielni Spartanie i cieszą się. Już teraz cieszą się z brązowych medali drużynowych Mistrzostw Polski. Żółta flaga i czarny krzyż. Brady Kurtz rozpoczyna czwarte kółko. Za nim Maciej Janowski. No nie jest to dobry wieczór dla Grudziądzan, że oni tracą brązowe medale, to jasne, to było wiadomo przed meczem, ale że dostają takie bęcki na koniec sezonu, no to jest pewnie dość przykre. 5-1 dla Sparty i Sparta prowadzi po sześciu wyścigach 23-13. Czy zeszło powietrze z Grudziądzan już całkiem, redaktorze?
No na pewno nie zeszło z Brady'ego Kurtza.
No nie zeszło.
Chyba tak.
Mikkelsen, Holder, W górze, świetnie Lambert, ale ściągnęło Mikkelsena. Co zrobi Holder? Toruń! Toruń jedzie po mistrza Polski. To w jakim stylu, w jakim wyścigu? Właśnie z Mikkelsenem, właśnie z Lambertem. Mateusz Cierniak próbuje ich rozgryźć, ale oni musieliby to wygrać. Tu musiałby się wydarzyć jakiś kataklizm. Spada na trzecie miejsce Robert Lambert. Jest na deflektorze Mateusza Cierniaka, ale z przodu po złoto dla gości jedzie Mikkel Mikkelsen. Szaleństwo w sektorach zajmowanych przez gości z Torunia. Jeszcze wyprzedzają Lamberta, ale na przedzie Mikkel Mikkelsen zaczyna na prowadzeniu ostatnie okrążenie. Tak długo czekali, tak długo chcieli, ale w końcu, kiedy dostali od Lublina palec, to wyszarpali rękę razem z płucami i wzięli sobie ten tytuł. Czekali od 2008 roku, po 17 latach. Micha! Znowu dla Apatora!
Bo ja chciałbym wam, szczególnie kibicom, bardzo podziękować za te wspaniałe 5 lat, które tutaj spędziłem. Miałem tutaj mnóstwo przepięknych chwil, 5 medali razem zdobytych, więc ultra, ultra każdemu z osobna dziękuję. I chciałbym powiedzieć, że nie mówię wam do widzenia, mówię wam do zobaczenia i mam nadzieję, że kiedyś tutaj jeszcze wrócę. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy pięknie. Dominik Kubera, wielkie brawa.